Rozpoczęcie. Zapraszam, bo to rozpoczęcie. Runy dwa tysiące osiemnasty rok. Z, Z, Sprawdź betonologię oldschoolowych kamienic. Oldschoolowych także wiemy, jak brzmi hip-hop z kaseciaka. Raz coś przybywa, osiada, raz odchodzi, nic nie zmienisz. Nie wierzysz? Zapraszam do mojego świata. Weź ze sobą brata, siostrę, zresztą kogo chcesz, bylebyś bawił się dobrze. To jak gibon proste, on spłonie, więc się nie martw o to. Możesz odejść albo zostać, to już twoją drogą, twoim wyborem, two, two, twoją decyzją. Ty, ty, ty sam masz ogarnąć, czy być tu, czy iść stąd, czy odpalić tę płytę, czy na pewno słuchać. To rap z polskich liter pasuje do twojego ucha. Chyba że jesteś nie z Polski, to coś się wymyśli. This is hip hop for everyone, czytaj dla wszystkich. Daj mi majka, powstanie autobiografia, nie bajka. To rap płynący chodnikiem, a swe korzenie ma w lasach. Ej, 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 ej. Rozpoczęcie to rap płynący chodnikiem, co swoje korzenie ma w lasach. Rozpoczęcie swój początek ma w odległych czasach. Wspomnień masa jak doświadczeń i nieśmiertelnych zasad. Ciężka praca mi znana, muza oddychać pozwala. Element jej efektów napierdala w twych membranach. Rozpoczęcie swój początek ma w odległych czasach. Wspomnień masa jak doświadczeń i nieśmiertelnych zasad. Ciężka praca mi znana, muza oddychać pozwala. Element jej efektów napierdala w twych membranach. Rozpoczęcie Z dwa tysiące osiemnasty rok. Runy człowieniu, runy człowieniu. Ej, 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 ej. Ta, ta, ra, ra, ra. Ej, ta, ta, ra, ra, ra. Ta, ta, ra, ra, ra. Ej, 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 ta, ta, ra, ra, ra. Życie dorosłe. Otwieram oczy, tyle już za mną, to pewne tak czuję. Przeżyłem trochę ziomek z dalszej drogi, nie rezygnuję. Życie i chwile pokazały, komu mogę ufać. Nie wierzysz, to stój tak, a ja pójdę choćby z buta. Wiem ziom, co znaczy haczyk w zajebistej sytuacji. Gdy wszystko ginie, bo to nie tytuł. Rozdajesz karty, los jest twardy, nie da siebie zmienić od tak. Myśl go do dna, niech nam sprzyja dalsza droga. Przyszła pora zacząć decydować o tym, co jest najważniejszą sprawą. Zwróć uwagę i się pośpiesz, czas ucieka przez palce jak piasek. Już to wiem, tak jak to, że dobrym słowem nie wszystko co dobre. Czasem lepsza zasrana prawda niż gówniane kłamstwo. Życie to wspaniały dar, choć nie zawsze jest łatwo. Jestem pewny na stówę tego, gdzie byłem, kim jestem. Co spotkało mnie w życiu, doświadczenia to nie bezsens. Co spotkało mnie w życiu, doświadczenia to nie bezsens. Nie, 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 nie.
Życie dorosłe, ciężkim rzemiosłem. Pamiętaj, bracie, że nie będzie proste. Życie dorosłe, ciężkim rzemiosłem. Pamiętaj, siostro, że nie będzie beztroskie. Życie dorosłe, ciężkim rzemiosłem. Pamiętaj, bracie, że nie będzie proste. Życie dorosłe, ciężkim rzemiosłem. Pamiętaj, siostro, że nie będzie beztroskie. E, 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 ej. Pamiętaj, bracie, siostro, że nie będzie proste. Oj nie, e, e, ani beztroskie. O, o. Nie, nie, nie będzie proste. Nie, nie, nie będzie proste. Ani beztroskie. Nie, nie, nie będzie proste. Ani beztroskie. O, o. Ani beztroskie. O, o.